Tak bajka się zaczyna, była sobie Treflików rodzina, piękna jak kwiat pomarańczy, treflinka, która tańczy. Treflik zawsze odważny, tatuś nie zawsze poważny. I mama, co wszystko rozumie, wujcio pomagać im umie. I choć przybył z dalekiej krainy, i choć lubi samotne godziny, zna sekret szczęśliwej rodziny. W bajce tej razem z nami dziś zamieszkać chciej. Chociaż raz będzie tęsknić za nią każde z was. W bajce tej choć raz wrócić do niej zechce każde z was.
Zniszczyła się? Chcę taką samą.
Oj, oj, teraz już takich nie robią.
Ależ coś, kochanie, wymyślimy. Nie ma takiej w całym królestwie.
Ale znalazła się podobna.
Nie chcę podobnej. Chcę taką jak tamta.
Uspokój się. Masz tyle innych zabawek.
Chcę moją figurkę!
Muszę się przewietrzyć. Przepraszam, że przeszkadzam w zabawie, ale mam prośbę. Moglibyście jakoś skłonić królewnę do zabawy innymi zabawkami niż tylko jedną, jej ulubioną? Nas nie chce słuchać.
Królewnę?
Oczywiście, spróbujemy.
To jej się chyba nie spodoba.
Może pójdziemy do sklepu z zabawkami?
Zamknięty. Koronawirus. A wujciu!
Wujciu!
Tylko nie narozrabiajcie tu. Jak po was przyjdę, wszystko ma wyglądać jak teraz.
Zobacz jaki.
Ten lepszy.
Nie, ten.
Albo ten, którym się bawimy.
Nie wiem.
To którą chcesz? Żadną. Wszystkie są jednakowe. Chcę taką, jaką miałam.
To musimy jeszcze poszukać. Sama nie dam rady. Gdzie oni są? Treflik, Gonduś! Pilnuj się mnie, bo tu się można zgubić. Co wy robicie?
Szukamy czegoś do zabawy.
Ale przecież musimy znaleźć zabawkę dla królewny.
Lalki są dla dziewczyn. My bawimy się samochodami.
Obiecaliście, że pomożecie.
No dobra. Podoba ci się ten?
Nie.
A ta?
Szukamy dalej.
Ojejku, ojejku, ratunku, zabawek tak wiele gatunków.
Klocki,
Skakanki,
pluszaki,
grzechotki,
bujaki,
piękne królewny,
plastiku i aut przeróżnych, bez liku,
laleczki,
planszówki, pluszowe pieski i kotki,
maskotki, kolejki, pacynki, figurki,
jak żywe gumowe jaszczurki,
rakiety i ich załogi, i hulajnogi.
puzzle
Ojejku, ojejku, ratunku, zabawek tak wiele gatunków. Ole!
Tam jeszcze nie szukaliście?
A stąd naprawdę nic ci się nie podoba?
Pomóżcie! Odbiję się i zobaczę coś na górze.
O! Jest! Taka sama jak moja.
Jeśli chodzi o mnie, to ja mam już dość tych wszystkich zabawek.
Co tu się stało? Nie można was zostawić ani na chwilę.
My tylko szukaliśmy figurki.
Ale zaraz będzie tak, jak było. Posprzątamy.
Lepiej już idźcie. Sam to zrobię.
Przepraszamy.
A udało wam się znaleźć to, czego szukaliście?
Kto pierwszy?
Ty.
Może się teraz pobawimy w podchody?
Mogę z wami?
A chcesz?
Aha.
Tym będziemy zostawiać ślady.
Nie zapomnij swojej figurki.
A, nie jest mi potrzebna.
To najpierw wy nas szukacie.
Oj.
Wiedziałem, że im się uda. I popatrz, wystarczył kawałek zwykłej kredy.
Zabawek nam nie potrzeba. Sami się świetnie bawimy. Zamiast huśtawek są drzewa. Z gałęzi zamek zrobimy.
Na chodniku w okamgnieniu będzie plansza do gry w klasy, a pod drzewem w tamtym cieniu rozgrywają się zapasy.
Będzie super bez obawy.
Sznurek, kasztan, patyk, kreda
i towarzysz do zabawy. Nic nam więcej nie potrzeba.
Hej, tu Treflik. Zasubskrybujcie kanał Rodziny Treflików, by nie przeoczyć nowych odcinków.